Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamildrzeniek.pl.
Panie trenerze, jesteśmy po zwycięskim meczu Odry Wodzisław 2-0. Źle się to kończy dla pana drużyny, ale chyba nie może być pan w pełni niezadowolony z dyspozycji swoich zawodników, bo naprawdę dużo dobrych momentów było.
Właśnie, no, kilka tych momentów ciekawych było, że tak powiem, natomiast przegraliśmy zasłużenie, to trzeba jasno powiedzieć, że Odra była dzisiaj od nas lepszym zespołem, stworzyli sobie więcej sytuacji bramkowych, no i zasłużenie wygrali. No, mnie trochę martwią te niewymuszone błędy, w szczególności przy bramce na 1-0. No ale taka jest piłka nożna, to jest bardzo młody zespół i dopiero są na dorobku.
Zwraca pan uwagę na ostatniej konferencji prasowej, że rzeczywiście to jest nowy skład, to jest nowa drużyna, czyli rozumiem, że jeszcze widzi pan potencjał w tym, żeby ta drużyna naprawdę się jeszcze rozwijała i że możemy zobaczyć o wiele lepsze GKS 2 Tychy w tym sezonie jeszcze.
Się na pewno tak, no my mamy taką historię generalnie na początku sezonu każdego, bo zawsze ta druga drużyna jest budowana od nowa. Teraz jest chyba taka najmłodsza w historii GKS-u Tychy. Natomiast na pewno potrzebuje ta drużyna czasu, żeby wyglądać zdecydowanie lepiej. I myślę, że z meczu na mecz będzie to widoczne.
Jesteśmy na początku sezonu, to jest czas często typowań właśnie, gdzie dana drużyna w tabeli usytuowi się po ostatniej kolejce. Jakby pan tak umiał wytypować, w jakim rejonie tabeli GKS 2 Tychy może zakończyć ten sezon czwartej ligi grupy drugiej?
Przez ostatnie 3 lata funkcjonowaliśmy w czołówce, nawet braliśmy udział w barażach o grę w trzeciej lidze. Natomiast wydaje mi się, że to będzie taki sezon bardzo trudny dla nas ze względu na młodość, która u nas jest. Sezon bardzo trudny ze względu na to, że jest reorganizacja i trzeba generalnie, jak to wszyscy mówią, grać o awans, żeby się utrzymać. Naszym takim celem nadrzędnym na pewno będzie to, żeby w tej czwartej lidze pozostać.